Gra pokazuje nam, że z tyłu ma też jakiś punkt, ale system, system wspinania w tej grze jest taki, że w zasadzie gdziekolwiek mamy jakąś krawędź, albo jakąś taką mchy, porosty, sierść, tam możemy się wspinać i jest to limitowane w zasadzie tylko przez wytrzymałość naszego bohatera. Bardzo podobny system, wydaje mi się, że bardzo inspirowany tym z Shadow of the Colossus, jest w Legend of Zelda Breath of the Wild, bo tutaj, o, mamy to futro, większość kolosów ma takie futro, po którym możemy się wspinać. W momencie, kiedy trzymamy się tego i zaatakujemy ten punkt, to kolos dostaje duże obrażenia. W tym wypadku Valus pada sobie, przyklęknął sobie na kolano i nam umożliwia to... Oj, spadłem w trakcie cutscenki. Fuck! Ale to, co się stało, jest istotne. W trakcie cutscenki i tak możemy sterować naszą postacią. I, tak jak wam wspomniałem, e, można się dostać na górę na różne sposoby, takie jakie wam w zasadzie przyjdą do głowy. I na przykład speedrunnerzy robią tak, że wykorzystują tą cutscenkę, kiedy Valus się pochyla i w trakcie cutscenki na ślepo biegną postacią, biegną Wanderem do jego głowy i wskakują bezpośrednio na jego głowę, bo tam ma swój słaby punkt.